Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Batman Arkham City. W dzisiejszym odcinku raczej udamy się do Jokera, żeby odzyskać nasze lekarstwo, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Wydaje mi się, że lepszą opcją będzie wejście przez tutaj te drzwi. Dlatego, że już wchodziłem tutaj przez te drzwi i był tutaj jakiś snajper, który się patrzył centralnie w jakąś taką stronę, jak ta, jak tą myszką pokazuję, więc wydaje mi się, że lepszą opcją będzie zajście go od tyłu, pokonanie tutaj raczej kilku chłopa, wejście tędy i już raczej prostą drogą przebicie się. Więc musimy sobie oczywiście aktywować przejście. Mamy co? Windę na to wychodzi, przynajmniej tak mi się zdaje, a raczej drzwi. Dobra, więc lecimy dalej do przodu. Mamy tutaj tego snajpera, o którym mówiłem wcześniej. Musielibyśmy chyba... Nie. Ale może tutaj? Też nie dało rady, ale tędy da radę. Czyli wbiliśmy się praktycznie tutaj, gdzie już byłem. Tylko że innym przejściem. Nie wiem, czy coś nam to da. A przydałoby się, kurde, ten włas pokonać jakoś. Czym ma... Może nie wiem, batarangiem? Ta krata nie ruszyła, ta raczej też nie. Ale warto zawsze spróbować, nie ruszyła. Więc będzie trzeba tędy się jakoś zakraść. I w sumie jestem w tym samym pomieszczeniu, w którym już byłem. Bez znacznego progresu tutaj niestety mamy tą żonę Freeza zamrożoną najwyraźniej. Szkoda, że nie możemy zejść, chociaż co tutaj mamy? Trofeum. Chyba nas już chłop zauważył. Możemy być niby tutaj u góry i mamy taśmę produkcyjną. Tak? Czy, czy co? Tak, mamy taśmę produkcyjną. Więc możemy sobie wbić tędy. Tutaj mamy miny.
Weird.
Jesteśmy w skrzyni.
Batman must have a fault.
Kozak. Miny zbliżeniowe, przez które niestety nie będziemy mogli się przebić. Ale teraz będę mógł tego chłopa od tyłu zajść i go, no, zabić.
If I get Batman in.
Co tutaj dużo mówić? I mamy tutaj tą bab... Nie, tutaj mamy Harley Quinn, co ja gadam? Jaką żonę Freeza zamrożoną.
Well, look who it is. What do you want, B-Man? Come to stick the knife in some more? Well, go on then. I don't care. I'm not telling you nothing. I'm not even gonna tell you about the crap Joker took from Freeze and locked up in the boiler room.
Raczej już nam się nie przyda raczej. Więc mamy co? Jeszcze tutaj dalej pójść. Chociaż nie, tutaj jest jakaś misja poboczna chyba. Kradziony sprzęt Freeza. Dobra, będziemy raczej lecieć dalej do przodu. Którędy? Tędy raczej w dół. W ogóle ostatnio też oglądałem e, Legion Samobójców i powiem, że no szkoda trochę tej Harley Quinn, co Joker z nią zrobił. No ale w sumie po części sama chciała, po części nie chciała. Trochę posrana sprawa z tym wszystkim jest, ale mówi się już trudno, idzie się do przodu. Tutaj najwyraźniej coś źle robi, ale nie wiem co. To może nie, spróbujmy. Tutaj mamy jakiś przycisk. On nam nic nie daje. Zauważyłem dopiero teraz, że mamy co? Drzwi tutaj. Yy, więc wchodzimy przez nie. Tutaj mamy strefa zakładu. Kolejny snajper gdzieś u góry. Już coraz bliżej się zbliżamy, chciałem powiedzieć. Już coraz bliżej jesteśmy Jokera. E, weźmy tutaj, zhakujmy. Tutaj jakąś... Przez przypadek kliknąłem, ale jak widać udało się zhakować windę, żeby móc dostać trofea. Tego nie możemy.
No, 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 Dark Knight, those aren't for you.
Spoko, ale jedna zawsze to coś, więc teraz musimy raczej przez te drzwi wejść.
You heard all that Protocol ten bull that Strange has been spouting?
His problem? Didn't he give us guns in the first place?
Teraz pojawia się problem,
Yeah, I thought he wanted the Joker to win.
bo chciałbym wejść na jakieś podwyższenie.
Me too. Don't you think that's kind of crazy? Who spends billions of dollars building a prison and then gives everyone guns?
Mamy tutaj dwóch snajperów i by się przydało ich zajść od tyłu, żebyśmy mogli podwójny knockout wykonać.
Yeah, point. Hey, you weren't at the asylum, were you? Well, I was, man. Old Sharpie was weird, too.
Najbardziej się martwię tymi snajperami właśnie.
Just like Strange.
Yeah, I heard a bunch of patients died under his supervision.
Jakby może, nie wiem, jakoś
You shouldn't listen to gossip, man. No way.
od boku niby da radę.
Avenging psychiatric angel. Have you seen
A trochę się wbijemy tam.
But he convinced an entire city to build this place.
Podwójny knockout nam zadziałał. Sądziłem, że tak się nie da.
Oj, karamba, karamba. Alarm nam się aktywował, czy o co tutaj chodzi? Nie wiem, ale musimy iść w tamtym kierunku, zanim tam pójdziemy. To będzie trzeba zajść tych chłopa. Patrzyłem tutaj różne ciekawostki, a raczej nie ciekawostki, jakby to powiedzieć. Easter eggi, o, bardziej easter eggi. Harley Quinn jest w ciąży, jak tutaj widzicie, na teście ciążowym. Mała ciekawostka, ale zawsze to coś. Więc będzie trzeba, tak, batarang soniczny. Pyk, rzucony. Teraz by się przydało, możliwe, że mroźny wybuch byłby gitowy. Wszyscy nagle są uzbrojeni. Ale tam jakieś drzwi, które można aktywować niby. Tutaj mamy elektryczny. Silnik elektryczny, nie wiem, czy nam zadziała przypadkiem e, impuls, ale dało radę. I wszyscy są pozbawieni teraz broni, a jak są pozbawieni broni, to raczej nie stanowią dla nas zagrożenia, a przynajmniej nie tak, nie takie duże jak wcześniej, więc super, że impuls zadziałał na takie sporawe piętnaście metrów przynajmniej. Ten chłop już ma broń, więc trzeba mu ją odebrać. O cholera, biją trochę. A na szczęście mamy nasz pancerz na obrażenia wręcz, więc na razie gitowo się spisuje i wykończony finisherem. Na do widzenia. Teraz wbijamy tam do góry i będziemy mogli wejść do pana Jokera i zobaczyć, co on tam knuje z tą naszą...
Protocol ten will commence in ten minutes.
Za dziesięć minut się rozpocznie ten protokół, procedura dziesiąta i mamy Jokera w niezbyt dobrym stanie, jak widać.
Where is it?
<laughs> Manners cost nothing, Batman. A please wouldn't go amiss. I mean, if you wanted to be cured so badly, you only had to ask. <laughs> It looks like I need to teach you some respect.
There's nothing you can teach me, Joker.
Oh, come on. There's always something to learn. Let's start with getting your ass kicked one oh one. Seconds out. <laughs>
Czyli naprawdę będziemy się nadupcać z Jokerem?
Just you and
Coś mi się nie wydaje.
Zdaje mi się, że raczej zaraz ktoś tutaj przyjdzie i będzie dopiero jatka.
I can't take any more. You win. You beat me.
Tak jak mówiłem, już padł po pierwszych strzałach.
Hang on. Did I say me? I meant me and these guys.
O nich, no to to było wiadome. O cholipka, trochę ich jest. Ma ktoś nich... Mają maczety. Ale dobra, rzucamy trochę tych zamrażających e, granatów i będzie raczej git. Będzie trzeba oczywiście uważać na tych chłopa, bo może być z nimi prob- zajebiście duży problem, bo jest ten skurwysynek, który nie ma łapy, ale ma za to duży młot, którym potrafi, no, przywalić, o czym się przekonaliśmy. Parę razy w sumie nawet. Ale dobra, na razie używamy tych naszych granatów i jest chyba git, bo dostają stuna.
This is gonna hurt.
Więc o to nam oczywiście, że chodzi. Mam wrażenie, że dostają nawet y, obrażenia krytyczne niektórzy, jak nam fajnie wejdzie oczywiście, że licznik. Użyliśmy właśnie roju nietoperzy. Kurde, zapomniałem w ogóle o tym upgrade'zie, którego sobie kupiłem chyba gdzieś koło na początku gry mi się wydaje, albo pod koniec na... Jaki pod koniec, jak dopiero jesteśmy chyba w połowie gry.
Batman, this is getting boring.
Wydaje mi się, że w jakimś bliskim odcinku go kupiłem.
Maybe a little spice
Rój nietoperzy kolejny możemy użyć. Kurde, combo nam się skończyło, bo combo jak będzie nam wynosiło chyba osiem punktów albo tam dziewięć, ale mam upgrade'a, który nam e, robi takiego jakby ułatwiacza, tak to nazwijmy, dzięki któremu zamiast komba osiem czy tam dziewięć na atak specjalny potrzebujemy komba razy pięć, więc jest no git. Mi tam się oczywiście, że podoba coś takiego ułatwienie. E, niestety chyba przegramy. Przegraliśmy, ale jest ich naprawdę od groma. Więc nie będę tutaj ukrywać, że trochę mi zajmie pojedynkowanie się z nimi, ale to sama przyjemność.
Aren't you supposed to be up on your feet? Trying to stop me?
Dało radę, wreszcie! Jezus! Ponad pół godziny mi zajęła walka z tym gównem.
What are you waiting for? Any last requests? How about a joke?
How about a trade? Let him go. Take me in his place.
<laughs> I'll handle the jokes around here.
Talia, what are you doing?
I represent the great Ra's al Ghul, head of the demon, master of the League of Assassins.
Well, bully for you.
Free Batman, and we will give you the secret of immortality.
Don't do it, Talia. He'll be unstoppable.
What? You mean she's uh, telling the truth? Immortal?
Do we have a deal?
No!
Oh, shut up! After you, my dear.
We offered you this chance, Batman. Now follow your heart.
Are we not done yet, Ivy? I told you that thing with the flowers wasn't my fault. You know it, I know it.
You should have watered them. You said you would water them. Now there's only one left, and Strange has it, sealed in his vault.
Well, in that case, I think we can strike a deal. I need a way into his vault, and I think you're just the girl to help. If you get me in there, I'll get your plant. Deal?
I should kill you. Fine.
No kiss? I'm kinda disappointed.
Out! Now!
Jeszcze zobaczę, czy wszystko się nagrywa. Jakby się nie nagrywało, to naprawdę nie wiem, co bym zrobił, ale bym się chyba popłakał. E, I co mamy tutaj tą kobietą kot zrobić? Zajść do skarbca. Dobra, spoko, to jest do wykonania, ale mnie ciekawią upgrade'y. Albo coś na kobiecie kot, albo w walce, raczej w walce. Tryb super kombinacji, co to może być? Niby spoko, ale wielokrotny knockout z ziemi. Wydaje mi się, że tutaj za dużo kombinowania, ogłuszenie przeciwnicy, skakanie, rzucanie. Eee, kontratak ataku z nożem. Z ostrzem, z nożem. Niezbyt. Wydaje mi się, że pancerz bojowy albo pancerz balistyczny. Albo atak w przyspieszonym locie. Co to może być? Niezwykle duża prędkość, to tutaj też dużo kombinowania. Wzmocniony zasięg, wzmocniony zasięg. Blokada broni, co to jest?
Też lekkie kombinowanie z tym wszystkim, ale soniczny batarang szokowy. Wydaje mi się, że ten batarang będzie bardzo dobry, jeżeli chodzi o pokonywanie przeciwników, więc super. Nie wiem, gdzie mamy pójść, w sensie niby wiem gdzie, ale na mapie nie wiem gdzie, więc zobaczmy gdzie. Aż tutaj, no to zobaczmy. Jednak nie tak. Aha, dobra, jak będziemy na... Pod... A, jednak dało radę tak szybciej wyjść, spoko. Daje mnie ciekawi, czemu ta kobieta kot ma tak obcisły strój, czy to jej nie przeszkadza jakoś w tym całym bieganiu, wspinaniu się? Nie wiem, mi by raczej przeszkadzało. A może tak rozprasza przeciwników? Też tego nie wiem, ale najprawdopodobniej tak. E, jak wcześniej mówiłem, zająłem się oglądaniem, a raczej odświeżaniem swojej pamięci odnośnie filmów o superbohaterach i... E, co miałem mówić? E, skład e, Legion Samobójców, jaki tam skład? Legion Samobójców naprawdę, kurczę, dobry film. I niestety w Arkham, e, Batman Arkham Asylum poznalibyśmy, tak mi się wydaje, że historię Harley Quinn, bo Arkham Asylum zakład dla tych obłąkanych, gdzie Harley Quinn pracowała jako pani doktor. Więc najprawdopodobniej, na, kurde, sobie tak gadam mądrze. E, najpewniej byśmy się dowiedzieli coś odnośnie Harley Quinn. Więc trochę szkoda, ale może kiedyś nadrobię to, jeżeli będzie polski, e, polskie napisy. Jakby był polski dubbing, to tym bardziej, ale polskie napisy mi wystarczą. Więc teraz musimy pewnie tych dwóch chłopa zabić. Aha, mam tutaj inne w ogóle gadżety. Rzut kolcami, tutaj kulki, czyli bole. Spoko, dużo przeciwników tutaj jest. Trzeba by... Nie wiem co zrobić, ale wydaje mi się, że lepszą opcją będzie zabicie tamtych dwóch chłopa, niżeli tych dwóch chłopa, ale rzucimy sobie kolce. Aha, czy to jest coś w rodzaju takich pinesek? W takich niektórych głupkowatych filmach akcji się dzieje, że rzucają coś takiego na ulicę, opony pękają i ludzie są łapani w ten sposób. Dobra, możemy tego chłop... <laughs> w ciekawy sposób się skradamy. I też w fajny sposób nokautujemy. Sam bym chciał zostać w taki sposób znokautowany, ale chyba nie podduszony. Przynajmniej nie w takiej sytuacji. Eee, co tutaj mamy? Dalej tego chłopa. Więc podbiegamy. Jednak nie podbiegamy. Kurde no. Dostaliśmy jedną seryjkę i prawie cały pasek H P nam zszedł. No w zasadzie połowa. Nie będę aż tak przegina, ale naprawdę potężni są ci przeciwnicy. Poza tym my mamy taki lekki strój, że raczej kule przelatują na wylot w nim. Więc teraz tak, bicz, kolce albo kulki. Szkoda, że nie mamy nic do zwabiania. Też w fajny sposób w sumie kucamy.
Back before they built a wall around. Sorry,
Bardziej się przyda być ukrytym. Według mnie genialna sprawa jest z tym uleczaniem się automatycznym, gdy tak jakby zaliczymy przeciwników. O, o to mi właśnie chodziło. Będziemy mogli...
I'm collecting.
Myślałem, że po Ksymsie będziemy mogli wejść i znokautować tego chłopa, ale jak widać to niestety nie. Ciekawi mnie w ogóle też ten zmysł kobiety kot, bo jak odpalamy zmysł Batmanem, to znaczy e, tryb detektywa na Batmanie, to tak jakby oczy nam się robią inne i najprawo-, najpewniej zakładamy sobie coś na oczy albo odpalamy coś w naszej masce, a w kobiecie kot to nie mam pojęcia.
Catwoman's gone. You're safe.
Hmm, dajesz gościu, chodź tutaj. Ech, chciałbym go znokautować, ale chyba nie damy w ogóle rady go. Dało radę go znok-, no jeszcze nie daje się rady go znokautować, ale daje radę. Więc teraz skradamy się i będziemy mogli tego chłopa. To oni pasują dla Two-Face'a i spoko garniaki mają, ale ciekawe, czy oni muszą sobie podpalać jedną stronę tego garniaka, że jest taka swajczona, czy, czy każdy garniak tak u nich wygląda w końcu Two-Face? No jak wiadomo, no ma dwie twarze. Nie oznacza to, że jest dwulicowy, chociaż może to też, ale głównie to, że ma jedną stronę swajczoną, a drugą nie.
Call it in. Tiger Command, we're in Sector two. We were attacked. The vault is compromised. We believe the attacker was Poison Ivy. Over.
Roger that, Tiger eighty-seven. Hold your position and await orders. Over.
Affirmative.
Set up a perimeter. Protect the
Mieliśmy opcję skoczenia i zaatakowania tych chłopów, ale mi wydaje się być bardziej skomplikowana ta akcja chyba. Bo mamy tutaj właz kanalizacyjny, przez który będziemy musieli oczywiście, że wejść. A musimy być chyba na mniejszej odległości, żebyśmy dali radę, e, tak jakby skoczyć. Zaczepiło nam się o lampę, spoko. Został ogłuszony chłop, to git chyba. Ten już jest mocno uzbrojony, więc raczej nie da rady go tak łatwiej zabić. Jakieś kolce są one? Nie wiem. Skuteczne są. Chyba. Możemy dalej tych kolców używać. Nie, ale no już sobie skoczymy. O cholera.
Fajny też dźwięk mamy w czasie <laughs> atakowania, podoba mi się nawet. Ciekawi mnie, czy mamy też ataki z góry, to byłoby bardzo pomocne na tych. Mamy, ale z bicza. Dobra, unik. Jeszcze raz rozwałka. Ultra rozwałka w ogóle też e, była w czasie walczenia z tym Jokerem i jego przydupasami. W sumie nawet ultra rozwałka. Brzmi potężnie, nie ukrywam. Dlatego w sam raz na tego potężnego olbrzyma. I co tutaj mamy? Jakieś kanały. Ogrom przeciwników. W ogóle ten trujący bluszcz to też taki, no dość ciekawy przeciwnik by się wydawał, jakbyśmy mogli z nią walczyć.
There are Ivy's vines, and there's the storage facility. Nice work, Red. Time to get in there.
Dobra, mamy skarbiec i chyba będziemy już kończyć odcinek. Wydaje mi się, że lekkawo może być zbyt krótki, ale to głównie przez to, że pół godziny zajęła mi walka z Jokerem i jego przydupasami, więc na razie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Następnego odcinka. Siemka.